Witajcie moi drodzy w nowej serii na kanale z Van Helsinga, ale nie takiego standardowego, ponieważ będzie to seria trzech, zazwyczaj trzech, bo może być czterech albo dwóch, w zależności od tego, czy akurat będziemy z Tactickiem we dwóch, czy razem z resztą ekipy, typu z Jacobem i z Kamilą. I seria będzie się nazywała Trzej Van Helsingowie albo Wyzwanie Bliźniaków, w zależności od tego, w ile osób będziemy grać. Seria będzie gra będzie polegała na tym, że wszyscy gracze będą mieć tą samą postać, tą samą klasę i będziemy robić wyzwania z mapy przygód. Po kolei. Jeżeli wyzwanie będzie krótkie, to będzie po dwa, po trzy wyzwania, w zależności od tego, ile trwało będzie wyzwanie. Odcinki zazwyczaj będą tak od 20 do pół godziny i od tego zależy ilość wyzwań, które w danym odcinku zrobimy. Jak na razie jesteśmy we dwóch tylko z Tactickiem na odcinku premierowym i będziemy robić wyzwanie pierwsze i możliwe, że przynajmniej jeszcze jedno drugie wyzwanie również, ze względu na to, że z tego co pamiętam, to pierwsze wyzwanie jest dość krótkie. Na każdą grę będziemy tworzyć sobie nową postać. Każde wyzwania, w sensie każdy odcinek będzie inną klasą postaci i będziemy w ten sposób się bawić. Więc w tym momencie nie przedłużam tego przywitania i wyjaśnienia, o co będzie chodziło w serii, ponieważ to już prawie 2,5 minuty. Wybieramy, kliknij mapę przygód i lecimy opuszczoną grotę jako pierwsze wyzwanie. Start.
Pamiętajcie, aby zostawić łapkę, komentarz i subskrypcję na kanale, żebym wiedział, że to, co robię, wam się podoba. W komentarzu napiszcie, czy podoba wam się taka długość odcinków, czy zrobić krótszą, ponieważ dłuższe raczej nie będą niż góra pół godziny. Więc lecimy. A ze mną jest Taktik oczywiście. Zapomniał się przywitać.
No, jestem.
<laughs> No, nie przywitali my Taktika.
Poczekam, aż ten swój wielki wstęp skończysz.
No, duży wstęp był, nie? Tak troszkę. Dobra. Ogólnie w dużej mierze same wyzwania będziemy robić częściowo po to, żeby zobaczyć i pokazać wam umiejętności danych postaci. I jeżeli któryś z nas będzie chciał do głównego wątku, który będzie leciał na streamach na Twitchu, do którego również link jest w opisie, będzie chciał po prostu wziąć inny rodzaj postaci niż ten, którym zaczął, to po prostu będzie miał zwiększony poziom mniej więcej do tego, który mamy dosłownie w głównym wątku. To damy tu. A tu jest wszyscy przeciwnicy w promieniu 10 metrów wybierają postać jako główny cel. Tworzy wokół rzucającego okrąg płomieni, który trwa przez 5 sekund. Postać częściowo wtapia się w inkaust. Odporność na wszystkie tryby obrażeń. Dobra, tu i tu damy tak. Poczekaj chwilę na mnie.
Czekam, czekam. Ja się nigdzie nie wybieram.
Dobra, i
Not possible.
Ogólnie, jeśli dobrze widzicie, to postać obrońcy, czyli tak zwanego Knighta w większości gier jest całkiem niezła, ma dość ciekawe tutaj umiejętności. Dobra, jednak robimy tak, że zwiększymy będziemy zwiększać główny atak. Dobra, Katarina, zachowanie, złoto, esencję, to. Umiejki damy, ma punkt 1, tu damy tu, tu. Została nam jeszcze jedna skrzynia do znalezienia, ale to z tego co widzę jest tam na dole.
To akurat będzie szybkie.
Tak, to jest akurat tutaj szybkie, no wiesz, ze względu na to, że jest to pierwsze i jest to krótkie.
No.
Zobaczymy, jak będą wyglądały kolejne, tak? Ale mi nie czekaj.
Hmm.
Znajdź ukryte skrzynie. Zaznaczyło mi, że jest zadanie zaliczone, a nie zaznaczyło mi jednej skrzyni, nie?
Aha. To nie wiem, co się stało.
No właśnie też nie. No wiesz, może być błąd. Dobra, to tutaj z tego co widzę mamy koniec i przechodzimy do kolejnego wyzwania.
Dobra, i tutaj za każdym razem, jak przejdziemy wyzwanie, to kolejne nam się odblokowują i następne mamy tu tryb czystka.
Ciekawe, ile będzie tych wyzwań.
Dobra, czyli musimy zrobić czystkę na terenie.
Czyli najwięcej expa.
Czyli będzie exp. Dokładnie. Zobaczymy, ile stworzeń mamy do wyczyszczenia i co będzie do wyczyszczenia. Dobra, kolejny poziom. Dobra, później zobaczymy sobie aury. Katarina.
Tu kwasem pluję teraz.
Dobra. Chcesz toporek?
Nie.
Czy masz wystarczająco dobry miecz?
No mam. Chyba tak. Daję radę.
Badaj, co ty masz? 7, 11. Tak, bo możesz kliknąć na postać i zrobić zbadaj.
A, takie buty.
Żeby sprawdzić, co ma na sobie. No oczywiście, jeśli jest w twojej drużynie, tak?
No.
Dobra, tu...
Chociaż z tego co zauważyłem, to niestety obrońca, tak jak jest postacią bardzo dobrą w zwarciu, tak z umiejętności stricte na to, żeby utrzymać kogoś na dystans od siebie, to jest delikatnie słaby. I to przy okazji, odcinek przy okazji będzie testem ustawień gry, bo po streamie, który był w niedzielę jako wprowadzenie do gry fabularnej, to który był na podstawowych ustawieniach, trochę delikatnie przycinało, że tak powiem. <clears throat> Przepraszam. Dobra.
Wybieram.
Dobra, tu. Damy tu i tak. A. Dobra, chodź, bo tam mamy naszego głównego dziabonga.
Idę, idę.
Dobra, nawet dwóch tu było. Ale prawie nic z nich nie wypadło.
No, ale poszło płynnie. No, mi tam trzy przedmioty.
A mi same pieniądze.
O.
Zobacz, mam takie samo.
Tędy chyba mamy iść, bo to jest wejście.
Tu, dokładnie tutaj idziemy po tych schodkach.
Postać sama w sobie według mnie jest dobrą postacią dla osób, które bardzo lubią być tankami, lubią raszować do przodu i nie przepadają za atakami dystansowymi. Zwłaszcza z pomocą Katariny, która atakuje z dystansu i pomaga w ten sposób bohaterowi. Czy ty możesz się też odezwać?
No, co ja mam się odzywać? Odzywam się. Nie słyszysz? Mhm.
Dobra, tam na dole była skrzyneczka, więc
No jest.
można skoczyć po nią.
A mnie fajne jest to, że on blokuje. Tylko many dużo mu zżera i to mi się nie podoba.
Ogólnie jest jeszcze atak taki krwawego miecza, czy czegoś w tym stylu. I też fajnie to wygląda, tylko tak jak go użyłem, tak na dwa ataki mieczem zeżarło całą manę, którą posiadałem. A
Mhm. No i to jest takie trochę słabe u niego, że mu się mana szybko kończy. No i trzeba szukać przedmiotów, żeby była.
no wiesz, tak samo jak ten atak trzęsienia ziemi, który ja robię. Zaraz mogę? Który ja robię, mimo tego, że wygląda jakoś super dobrze, czy coś w tym stylu, to prawie nic im nie robi.
Mhm.
Przynajmniej takie odniosłem wrażenie, patrząc na to, jak
O co chodzi?
Van Helsinga. Widzisz? Tak jakby przeszło przez niego i prawie nic mu nie zrobiło. Dobił go twój atak, a nie...
No.
Patrz. Hop.
No tak. Mało to robi.
One w każdej chwili mogą uciec przed tym atakiem i za dużo też stricte sam atak im nie robi.
Mhm.
Ja idę akurat to przepołowienie. To robi coś, ale 2, 3 ataki i już nie ma prawie many, jak się nie odnawia szybko. Ale działa.
No tak, ale butelka many też odnawia się dość powoli.
Szybko.
O.
To jest z tej strony.
Widzisz? Ciapłem go.
Ale jak
I can't do that.
na takich mniejszych przeciwników, to można wbić się we wszystkich i idzie zabić.
Jest... Może to leci przez kilku przeciwników jednym ciągiem, ale 9 obrażeń mój toporek zadaje więcej.
To mało. Ale pewnie z czasem to będzie robić więcej. Jak wszystko.
Mhm. Dobra, poczekaj, jeszcze nie wychodzimy.
Nie wiem.
Idziemy pozbierać sobie
Sobie rzeczy zakładam.
zawartości skrzyneczek, które tu były. I oczyścić trochę terenu dla expa.
Mhm. To najważniejsze. On byłby dobry w połączeniu właśnie z jakimś dystansowym. Bo on to jako taki tank się wbija, a tamten wszystkich z daleka
No właśnie to mniej więcej to mówiłem, że to jest postać bardziej jebut, jestem tank i nic mi nie zrobicie.
ciągnąłby na siebie. No tak.
To co? Chyba to skończyliśmy.
Poczekaj, bo ja tam układam sobie rzeczy. Ale tak, ogólnie to wyzwanie jest skończone. Przechodzimy do kryjówki, zrobimy porządek w ekwipunku.
This reminds me of my army days.
Dobra, tu. Dobrze.
Nie dobra. Nie mam.
Dobrze. Dobra, tu. Masz jakąś zbroję, czy chcesz jakąś zbroję dobrą?
Sobie kupię.
Oj, nie stać mnie na dobrą zbroję dla Katariny.
Która jest lepsza?
Mam tylko 1300, potrzebuję 8500.
Chcesz? Bo mnie stać.
Masz 9000 na zbyć?
Mam. Czekam, muszę Katarinę.
A. Dobra, akcept.
Ta jest chyba dobra.
No.
Dobra, nie.
Na pewno jest lepsza niż ta, którą miała.
I might have something for you.
Nie, nie, nie. Nie. I jeszcze raz nie.
Dobrze. W tym miejscu zakończymy dzisiejszy odcinek. Ja się z wami żegnam, dajcie znać, jak wam się seria podoba, jak wam się to widzi, takie ustawienie. Ze mną oczywiście był Tactic.
Byłem.
I następny odcinek będzie Łowcą Demonów
Chyba tak.
i będzie za tydzień.
Albo na gród.
Nie, Łowca Demonów był. I będzie za tydzień. Pamiętajcie o łapce, subskrypcji i komentarzu, tak żeby wiedział, co zmienić, co nie pasuje, czy jeszcze trzeba coś dorobić do tego. W tym momencie trzymajcie się. Na razie. Cześć!